W głębi Surinamu, małego kraju pełnego starożytnych opowieści, seksualność nie jest tylko aktem prywatnym, lecz światem milionów możliwości, które ludzie z tego regionu chętnie eksplorują. Zostań z nami do końca tego wideo i odkryj najbardziej niezwykłe ciekawostki seksualne związane z tym regionem. Pamiętaj, że publikujemy filmy codziennie, więc nie zapomnij zasubskrybować i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nowych materiałów. Anansi, mityczna postać pochodzenia afrykańskiego, która trafiła do Surinamu wraz z diasporą niewolniczą, znana jest jako mistrz przebiegłości i manipulacji. Choć zazwyczaj przedstawiany jest jako bohater folkloru, niektóre mniej znane opowieści ukazują go jako istotę głęboko lubieżną. W tych historiach Anansi przybiera ludzką lub zwierzęcą formę, aby zwieść kobiety i zdobyć ich względy seksualne. Jedna z najbardziej mrocznych legend opowiada, jak Anansi, udając bezdomnego starca, wykorzystuje gościnność młodej wdowy i uwodzi ją, gdy ta śpi. W tych opowieściach jego przebiegłość jest zarówno narzędziem przetrwania, jak i bronią wykorzystywania, co nadaje tej postaci aurę niepokojącej tajemnicy. Narracje te stają się szczególnie niepokojące, gdy są rozumiane jako metafora skomplikowanych relacji władzy i pożądania w społeczeństwie. Bakru, złośliwy duch w wierzeniach surinamskich, jest często opisywany jako mała, groteskowa istota, przypominająca dziecko, ale posiadająca nadprzyrodzone zdolności. Uważa się, że bakru są tworzone przez osoby praktykujące czarną magię za pomocą mrocznych rytuałów obejmujących ofiary i pakty z duchami. Chociaż bakru zwykle są przywoływane do wykonywania prostych zadań, takich jak ochrona własności czy szkodzenie wrogom, niektóre relacje sugerują, że mogą być również wykorzystywane w celach seksualnych. Ich pan może rozkazywać im zaspokajać swoje żądze cielesne lub, co bardziej niepokojące, atakować seksualnie innych ludzi w ramach zemsty. Historie te odzwierciedlają strach przed manipulacją siłami nadprzyrodzonymi i wykorzystywaniem najsłabszych. W niektórych wiejskich społecznościach Surinamu wierzy się, że bakru można rozpoznać po ich dziecięcym, przenikliwym śmiechu nocą, dźwięku, który wywołuje dreszcze u słuchających. Te opowieści dodają wymiaru grozy już i tak niepokojącemu zjawisku. Pamiętaj, że publikujemy filmy każdego tygodnia. Nie zapomnij zasubskrybować. Rzeki Surinamu owiane są legendami o syrenach, które, jak się mówi, używają hipnotycznego śpiewu i nadnaturalnego piękna, aby zwabić mężczyzn. Te istoty, będące ucieleśnieniem pożądania seksualnego i niebezpieczeństwa, są opisywane jako niezwykle zaborcze i mściwe.
Gdy mężczyzna znajdzie się pod ich urokiem, staje się ich więźniem, zmuszonym do spełniania ich potrzeb, aż do utraty rozumu lub śmierci. W niektórych wersjach tych legend mężczyźni schwytani przez syreny są zabierani do podwodnego świata, gdzie poddawani są dziwnym i upokarzającym rytuałom. Opowieści te nie tylko wzmagają tajemnice wokół rzek Surinamu, ale także służą jako ostrzeżenia przed niekontrolowanymi impulsami i nieznanymi pokusami. Tradycje rytualne rdzennych społeczności Surinamu są bogate i często pełne symbolicznych praktyk seksualnych. Na przykład w niektórych plemionach odbywają się rytualne tańce, w których uczestniczą nago młodzi mężczyźni i kobiety, symbolizując swoje połączenie z naturą oraz gotowość do przyjęcia odpowiedzialności dorosłego życia. W niektórych społecznościach uważa się, że duchy lasu należy przebłagać poprzez rytualne akty seksualne, aby zapewnić płodność ziemi i dobrobyt społeczności. Chociaż rytuały te są święte w swoich kulturach, ich opisy mogą budzić dyskomfort z powodu ich symbolicznego ładunku i dosłownego charakteru.
Przy okazji, jeśli podoba Ci się film, zachęcamy do polubienia i włączenia powiadomień, aby nie przegapić żadnych naszych materiałów. Wpływ jawajski w Surinamie pozostawił głęboki ślad w tradycjach duchowych tego kraju. Dukun, szamańska postać łącząca elementy tradycyjnej medycyny i magii, znany jest z wykonywania rytuałów magicznych o charakterze seksualnym. Niektóre z tych rytuałów mają na celu przyciągnięcie partnera, poprawę potencji seksualnej lub nawet spowodowanie impotencji u rywala. Jednym z najbardziej niepokojących aspektów tych praktyk jest użycie płynów ustrojowych w rytuałach. Na przykład mężczyzna zdesperowany, by zdobyć kobietę, może zwrócić się do dukuna o przygotowanie mikstury z włosów, paznokci, a nawet krwi menstruacyjnej osoby, którą pragnie. Te rytuały, wykonywane w tajemnicy, budzą aurę tajemnicy i strachu, ponieważ uważa się, że mają konsekwencje duchowe i fizyczne dla wszystkich zaangażowanych stron. Pangi, tradycyjny strój noszony przez kobiety Maroon, ma erotyczne znaczenie wykraczające poza swoją funkcję odzieżową. Podczas uroczystości i rytuałów kobiety wykorzystują pangi do tańców, które przekazują wiadomości o pożądaniu lub gotowości nawiązywania relacji.
Ruchy bioder oraz sposób wiązania pangi mogą zawierać subtelne, lecz wyraźne komunikaty, zrozumiałe tylko dla osób znających tę kulturę. Te praktyki, choć głęboko zakorzenione w kulturze, mogą być źle interpretowane przez osoby z zewnątrz, co dodaje warstwę tajemniczości i napięcia tym tradycjom. Kazirodztwo jest w Surinamie tabu głęboko zakorzenionym nie tylko z powodów społecznych, ale także z powodu wierzeń dotyczących nadprzyrodzonych konsekwencji, jakie może ono wywołać. Mówi się, że relacje kazirodcze przyciągają gniew duchów przodków, co może objawiać się deformacjami fizycznymi u potomstwa lub opętaniem przez złe duchy. Niektóre opowieści mówią nawet o dzieciach urodzonych z takich związków, które zostają naznaczone przez bakru lub stają się duchowymi sługami szamanów. Historie te, choć skrajne, pełnią funkcję potężnych środków odstraszających w tradycyjnych społecznościach. Obia, praktyka duchowa pochodzenia afrykańskiego, jest potężnym narzędziem w rękach tych, którzy pragną kontrolować innych. Jednymi z najbardziej niepokojących zastosowań obii są rytuały zaprojektowane do manipulowania pożądaniem seksualnym lub wymierzania kar poprzez impotencję. Mówi się, że te rytuały mogą być używane przez odrzuconych kochanków, aby związać duchowo osobę, która ich odrzuciła, uniemożliwiając jej nawiązywanie relacji z innymi. W niektórych przypadkach ludzie zwracają się do obii nie tylko po to, aby rozwiązać konflikty miłosne, ale także w celu zemsty za postrzeganą niewierność. Te rytuały, owiane tajemnicą, budzą strach nawet wśród tych, którzy nie wierzą w ich skuteczność z powodu społecznych i psychologicznych implikacji, jakie za sobą niosą. Surinam jest zagadką owiniętą w warstwy tradycji, tajemnicy i ciemności. Opowieści wyłaniające się z jego lasów i rzek są nie tylko echem odległej przeszłości, ale także odzwierciedleniem najgłębszych pragnień i najciemniejszych lęków ludzkich. W tym zakątku świata, gdzie to, co nadprzyrodzone, miesza się z codziennością, każda legenda zdaje się szeptać ostrzeżenie. Nie wszystko, co uwodzi, jest nieszkodliwe i nie wszystko, co błyszczy, jest światłem. Być może nigdy nie dowiemy się, ile z tych historii jest prawdą, a ile to zbiorowa wyobraźnia.